Mary, idź na kojec. Mary, bo ci wciąż większość. Patrz, patrz. A gdzie jest Grisza? Grisza?
Sake.
Sake, idź na kojec. Przestań. Rudy się zjeżył. A Grisza ma go gdzieś. <laughs> Bo Grisza chce zjeść. Grisza ma... Sake, proszę się uspokoić. Cicho. Dobry pies. Grisza chyba sobie z tego nic nie robi. Okej, Sasza. No już, Saszuń, dobrze. No wypij. Już troszkę. To jest, Saszku, jest. Wodę masz, proszę cię. Sake. Czekaj się. Blau, blau. Proszę iść Sake na kojec. Proszę iść tam.
Sake, koniec. Już. Tam.
Rudy, jaki dostanie. Rudy strasznie schudł.
Że tam.
Bardzo schudł. No ale widzę po 3 tygodniach jest naprawdę chudy.
No to chyba przesada.
Rudziuniu, nie dawali ci jeść?
Mieliśmy karmić koty?
Mamusia wróciła.
Sake, czy ty nie miałeś być na końcu? Już.
Dobra, ale już <laughs> ona nie może wytrzymać. Bo...
Zostań.
<laughs> Leci, no. No ale jak? Pasuje do wszystkich, nie? Mi się wydaje, że bardzo pasuje. Grisza go naprawdę zignorował totalnie. To ja mama, kocia mama.
Kocia mama. Violetta Villas.
O nie, do Violetki to niedaleko.
<laughs> Jest pies z Sudanu, jest kot z Ukrainy, potem będzie z Etiopii.
Z Etiopii może coś.
Co będzie z Etiopii?
No, może kot z psem.
Może kot z psem.
A może kamel. Może kuska. Albo <laughs> koza byłaby niezła w tym towarzystwie, mi się wydaje.
Grisza, chodź tu. Bo on cię Griszuś, on cię zaatakuje niestety. Chodź tu, Griszku, chodź.
Poczekaj, no to coś się wydarzy, jest akcja.
Nie, nie, bo on naprawdę strzeli Griszę. Sake, odejdź. Tu przyszedł jakiś samiec alfa chyba. A Rudy nie może wytrzymać i po prostu ma ochotę na to zjeść.
Jest.
Rudy, odejdź. <laughs> Co za kino. Co za obiduś, mój słodki Griszuniu. Grisza uciekł. Grisza się poddał. Wydaje mi się, że Rudy też się poddał, chociaż miał ochotę chyba na jedzenie. Ale Sasza...
Rudku, Mary. Szakiń. No i Sasza. Sasza, Rudy.
No już, Sake, już. Dobry pies. Nie rusza kota, nie, zostaw kota, zostaw, zostaw. Idź, idź na kojec, Sakuniu, idź na swój kojec.
Sake. Sake. Spokój. Nie.
No odejdź tam. Odejdź, Sake, odejdź, bo ja tu chcę pozamiatać, tak?
Jaki on jest śmieszny.
Zasprzątać tutaj. Co?
Śmieszny jest ten Sasza nowy.
Nie wiem, czy jest śmieszny jeszcze. Wydaje mi się, że jest. Jest strasznym pieszczochem, ja go wezmę dziś do łóżka, bo inaczej on się po prostu nie odnajdzie w tym zoo. Chyba nie spodziewał się, że taki stres mu się szykuje. Ale myślę, że szybko zrozumie, że to jego dom i nikt go tutaj nie skrzywdzi, nawet palca na niego, pazurka nie podniesie nikt.
No dobra, o i przyszedł jeszcze Griszuń.
Matko, jak tu sapi ten żwirek, czy byście nie wymienili żwirku, tylko dosypali kolejny nowy do starego, co jest sprzed 4 tygodni?
Czy to pytanie retoryczne?
No chyba niestety tak, nikt nie umył tej kuwety, tylko wszyscy sypią nowy żwir, nie wymieniając starego, tylko tak dosypują kolejny. To jest straszne. Odejdź, Sake.